Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Wysoka Rado. Ja właściwie chciałem ponowić pytanie, czy ta parowa, o której mówiłem wcześniej, jest w ramach tej uchwały ma być również sprzedana i czy być może jest to działka numer dwa o powierzchni te siedem hektarów z kawałkiem. No i chciałbym, żebyśmy tutaj jakąś dyskusję na ten temat odbyli. I czy rzeczywiście należy to zbywać i czy, no nie wiem, jeżeli to jest rzeczywiście ta działka, no to czy zmusimy kogoś, żeby zakupił szesnaście hektarów ziemi razem z tym, czy będzie to oddzielnie sprzedawane? No chciałbym tutaj coś na ten temat usłyszeć. I jeszcze mam uwagę do uzasadnienia, w którym jest napisane, że w roku dwa tysiące dziewiątym powiat zwrócił się do gminy Bodzanów i gmina nie uchwaliła planu miejscowego. Ponieważ dotyczy to mojej osoby, gdyż w tym czasie sprawowałem funkcję wójta gminy Bodzanów, to przypomnę tylko, że dla tego obszaru gmina Bodzanów przystąpiła do realizacji planu, teraz już nie pamiętam, ale załóżmy, że w roku dwa tysiące szóstym. Występowaliśmy wtedy do powiatu o przedstawienie nam zakresu, jakim by powiat chciał, żeby jego grunty były objęte. Sami wtedy wnioskowaliśmy, żeby również ten teren, o którym tutaj dzisiaj mowa, był, został objęty planem. Powiat wyraził zgodę tylko na część, ta, która została przekształcona na, na działki. Yy, czyli no, ten, ten przedmiot, który dzisiaj próbujemy zbyć, nie pamiętam teraz dwadzieścia siedem czy ileś działek. Na resztę nie było zgody. Więc yy, wiadomo, że plan miejscowy nie uchwala się w ciągu roku. W roku dwa tysiące dziewiątym gmina plan yy, dla tego obszaru uchwaliła. No więc trudno, żeby yy, za własne pieniądze za chwilę brała się do czegoś, co chciała zrobić kilka lat wcześniej. To wydaje mi się, że jeżeli już się podnosi taki argument, no to wypadałoby go jakby w całej rozciągłości pokazać. A wydaje mi się, że on absolutnie jest tutaj no, no nietrafiony. Do innych na, na razie się nie odnoszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu Jarosławowi Dorobek za zabranie głosu.